Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do mojej pierwszej lekcji dotyczącej naprawdę takich bardzo, bardzo podstawowych treści dotyczących badań klinicznych, ze względu na to, że widzę, jak duża potrzeba istnieje, może jest w nas, nie tylko jako osobach zainteresowanych pracą w badaniach klinicznych, ale również tych osobach, które mogą korzystać z tego, czym są badania kliniczne, jaką wartość wnoszą, jakie benefity mogą dać całemu środowisku okołomedycznemu, medycznemu, farmaceutycznemu. Dlatego z radością zapraszam do tej pierwszej lekcji, naprawdę bardzo podstawowej, a lekcja zatytułowana jest Co to są badania kliniczne? Na podstawie sprawdzania tego, czego potrzebuje nasze społeczeństwo polskie, jeśli chodzi o wiedzę w badaniach klinicznych, to właśnie od tego warto zacząć. Stąd zapraszam takich odcinków, krótkich odcinków z informacjami o podstawach badań klinicznych będą się pojawiać tutaj u mnie na kanale na YouTubie i mam taki plan, że będzie to 10 slajdów i 10 minut. Dlatego, żeby nie przedłużać, żeby nie zanudzać, serdecznie zapraszam. Dzisiaj rozpoczniemy od tego, czym te badania kliniczne są. Ja sobie pozwolę tutaj zerkać trochę na bok, bo tutaj mam prezentację, żebym wiedziała, co się dzieje i żebym mogła kontrolować sytuację. Zaczniemy po kolei. Może kulturalnie byłoby się przedstawić, dlatego witam jeszcze raz i już bardzo oficjalnie. Nazywam się Aldona Bacior i jestem tak na dobrą sprawę już starszym monitorem badań klinicznych, no starszy ze względu na pewne okoliczności, których nie jestem w stanie oczywiście zablokować, ale to też jest wynik tego, że w badaniach klinicznych w tym momencie cieszę się i świętuję 13 lat doświadczenia, więc już udało mi się trochę zobaczyć, trochę usłyszeć, ale wiem, że jestem wciąż na początku drogi, ale tym bardziej cieszę się, że mogę tę drogę pokazywać osobom, które są zainteresowane badaniami klinicznymi, ale tak jak mówię, nie tylko w kontekście budowania swojej ścieżki zawodowej, o której mówię bardzo, bardzo dużo. I w tym temacie zapraszam serdecznie na mój kanał na Instagramie Lekomatka, tam mnie możecie znaleźć. Natomiast chcę pokazać więcej, szerzej, szerszy aspekt. I tak już kilka lat mi upływa w tym mówieniu o badaniach klinicznych, bo sama praca, tak jak tutaj mam odnotowane, to już 13 lat. A więc na czym się skupiam, czemu poświęcam dużo mojego czasu zawodowego, to szkolenia, wdrożenia, takie pełne wdrożenia do pracy w branży, czy do startu w ogóle w badaniach klinicznych, jeśli rozmawiamy tutaj pod kątem placówek medycznych.
Wsparcie. Cały czas wspieram, wiem, że jest to bardzo przydatne, wiem, że jest to potrzebne, szczególnie na tych początkowych etapach i serdecznie zapraszam do kontaktu. Zostawiam tutaj adres mailowy, ale tak jak obiecałam, będzie krótko, będzie zwięźle i mam nadzieję, że będzie ciekawie. A więc tak, po co nam są w ogóle te badania kliniczne? A więc bardzo krótko, tak żeby było przemawiająco. To, że prowadzimy badania kliniczne, daje nam szansę na wdrożenie nowych terapii dla pacjentów. Dzisiaj będzie jeszcze troszeczkę więcej o tym, że nie będą to tylko i wyłącznie leki, bo być może osobom, które już ten temat gdzieś poznały, zaznajomiły się z tym wcześniej, będzie się to kojarzyło, że to będą leki. My w tym momencie już jesteśmy szerzej, więcej się w tym aspekcie dzieje, będziemy o tym dzisiaj jeszcze rozmawiać. A więc pytanie tutaj takie podstawowe, które się nam nasuwa. Jak powstają leki? Ja będąc w tym temacie od lat i czując taką potrzebę edukowania w tym zakresie, tworzyłam już od dość długiego czasu różne publikacje, broszury informacyjne, o co w tych badaniach klinicznych chodzi. A więc tam tak bardzo krótko i zwięźle starałam się odpowiedzieć osobom, które nie mają nawet styczności z branżą okołomedyczną, bo nie trzeba być w tej branży, żeby rozumieć, o co w badaniach klinicznych chodzi. A więc to nie jest tak, że ktoś ma dzisiaj pomysł i będziemy sprzedawać ten lek. Zróbmy tak. Nie, to nie są te czasy, to nie jest ten świat, żeby się to wszystko zadziało, żebym ja, wymyślając dzisiaj lek, mogła pójść i go sprzedać pacjentowi, który tego leku potrzebuje, żeby wyjść ze swojej choroby, czy żeby ograniczyć skutki danej choroby przewlekłej na przykład, ja nie mogę tego zrobić od tak. Ja będę prowadzić badania kliniczne, bo takie mam narzucone wymagania. A więc badania kliniczne, ni mniej, ni więcej, oczywiście tutaj jest dużo ważnych informacji, natomiast bardzo upraszczając temat, one pomagają nam w tym, są częścią procesu, w którym powstanie nowy lek, który finalnie trafi na półkę do apteki, bądź zostanie wykorzystany w leczeniu zamkniętym, czyli tutaj już dla osób, które też nie są związane z tymi tematami. Chodzi o to, że niektórych leków nie możemy wykorzystywać sami jako pacjenci, będą nam podawane tylko i wyłącznie w szpitalach. Czyli w ten sposób jesteśmy częścią tego procesu i tak jak właśnie wspomniałam o tych moich materiałach, tam pisałam o tym, żeby ten lek mógł wylądować na aptecznej półce, musi przejść szereg kontroli, weryfikacji, a tymi weryfikacjami zajmujemy się my, czyli branża badań klinicznych. Jesteśmy tym sitem, które będzie odsiewało te leki, które później finalnie będziemy mogli wykorzystywać jako pacjenci. Dla kogo jest to dzisiejsze nagranie? Nagranie dedykuję szczególnie osobom, które chcą wiedzieć coś o badaniach klinicznych, chcą wiedzieć więcej niż tylko to, że badania kliniczne gdzieś tam są i ktoś tam coś tam robił, ale w sumie nikt nigdy nie rozumiał, o co w tym wszystkim chodzi. Dlatego to jest ta podstawa, taki basic, basic, stąd też kieruję to do wszystkich, dla których ta informacja może być przydatna, dla których może być ważna ta wiedza, tak jak już wspomniałam, nie tylko pod względem zawodowym, bo o tym mówię na Instagramie, natomiast też pod kątem pacjentów, którzy mogą w tych badaniach klinicznych widzieć szansę dla siebie, ale o tym za chwilę. Lećmy dalej. Kolejny mój slajd mówi o tym, o czym już powiedziałam, więc sobie tylko to ustrukturyzujemy, poukładamy i zostawimy taki obraz wizualizacji w głowie. Badania kliniczne to proces testowania nowych leków, terapii lub urządzeń medycznych z udziałem ludzi. I właśnie do tego zmierzałam, żeby pokazać, że jeśli z badaniami klinicznymi kojarzą się nam tylko leki, to nie, bo oprócz leków będą to jeszcze ogólnie podejścia diagnostyczne, terapeutyczne, procesy, procedury czy urządzenia, czyli my będziemy nazywać to wyrobami. To będzie odrębna gałąź, jeśli chodzi o prowadzenie badań klinicznych. Przez te procesy, o których mówię, przez procesy badania klinicznego musimy przeprowadzić każdą z tych rzeczy, oczywiście bardzo upraszczając, bo wchodząc już w taką nomenklaturę bardziej specjalistyczną, trochę inaczej byśmy o tym mówili, ale mam nadzieję, że ten przekaz, który przygotowałam na dzisiaj, jest przyjazny, przystępny i dostępny dla wszystkich. Dlaczego te badania są potrzebne? Żeby właśnie ten lek, ta terapia, ta metoda diagnostyczna czy ten wyrób medyczny pojawiły się na rynku, żebyśmy mogli z tego już na szeroką skalę korzystać, a dlatego, żeby to wszystko było bezpieczne, żebyśmy mieli potwierdzenie na to, że faktycznie nic nam nie grozi, kiedy my z tych wszystkich rzeczy korzystamy. Musimy przejść przez odpowiednie poziomy weryfikacji, akceptacji, tak jak już wspomniałam. To będą jednostki urzędowe, to będzie Europejska Agencja, która się tym zajmuje. Ja już tutaj nie wchodzę w specyfikę taką bardzo dokładną, branżową, natomiast pokazuję to, że i u nas będą urzędy w Polsce, krajowe, które będą odpowiedzialne za to, żeby przybić nam tam tę taką zwizualizowaną zieloną pieczątkę, tak to może być używane. Tak samo będzie pod kątem wymogów agencji już działających na obszarze całej Europy, czy nawet i całego świata, bo tutaj wspominam o agencji, która ma swoją siedzibę w Stanach Zjednoczonych i tam funkcjonuje.
Po co mamy te badania? Dlaczego one są nam potrzebne? One są częścią, one są elementem rozwoju, czyli my chcąc iść dalej, chcąc rozwijać medycynę, chcąc mieć coraz to nowsze, lepsze leki, bardziej specjalistyczne, bardziej celujące w nasze schorzenia, w nasze choroby cywilizacyjne, wszelkie jednostki chorobowe, musimy mieć nowe leki, a żeby nowy lek mógł być wykorzystywany na szeroką skalę przez nas wszystkich, żeby nowa metoda diagnostyczna, czyli na przykład diagnozowanie jakiegoś typu nowotworu, czy wykorzystanie jakiejś jeszcze innej formy terapii, bo to nie musi być koniecznie terapia lekowa, to mogą być różne doświadczenia, praktyki, gdzie zauważyliśmy jakąś szansę dla pacjentów, żeby to wszystko mogliśmy powiedzieć, że mamy na to dowody, że mamy to potwierdzone właśnie w badaniach klinicznych, udowodnione, że coś działa. Właśnie dlatego musimy prowadzić badania kliniczne. Moi drodzy, jakie mamy etapy badań klinicznych? Oczywiście widzę, że już przekroczyłam czas antenowy, ale wierzę, że mi to wybaczycie. Mamy 4 fazy badań klinicznych i te fazy badania kliniczne, ponieważ ja tutaj nie wspominam o tym, co się dzieje wcześniej. Proszę pamiętajcie, jeśli będzie Was to interesowało, proszę zostawiajcie mi komentarze, pytania, mówcie mi o tym, piszcie do mnie na Instagramie czy maila, że interesują Was te około jeszcze rzeczy, żeby mieć to wszystko poukładane, ustrukturyzowane, bo tam będą i linie komórkowe, hodowle komórkowe, później będą zwierzęta, czyli to będą badania przedkliniczne. Natomiast ja jako monitor badań klinicznych jestem w badaniu już klinicznym, nie przedklinicznym, klinicznym. I ja podzielę tę moją część, która mnie najbardziej interesuje, na 4 fazy. Pierwszą fazą będzie faza, w której określimy poziom bezpieczeństwa leku dla pacjenta, tego nowego leku. Wybaczcie, będę używać sformułowania lek, będę omijać tamte pozostałe elementy, które mogą pojawiać się w badaniu klinicznym, ze względu na to, że będzie mi łatwiej to mówić i będzie łatwiej to też zrozumieć. Więc jako lek będziemy traktować wszystkie te części, o których wspomniałam wcześniej. Będziemy określać bezpieczeństwo i będziemy określać sobie dawkę, o której ja tutaj na prezentacji nie wspomniałam. Później będziemy mieć drugą fazę, która określi nam skuteczność. Już będziemy wchodzić w poziom określania skuteczności danego leczenia. A później będziemy mieć fazę trzecią, która porówna nam te wszystkie elementy, które testowaliśmy na wcześniejszych etapach, czyli we wcześniejszych fazach, porównamy to na zdecydowanie większej grupie i cały czas będziemy walczyć o to, żeby wykazać, znaczy walczyć, przepraszam, może nie jest to dobre sformułowanie, ale będziemy chcieli pokazać, że to jest faktycznie bezpieczne, że to jest skuteczne. Dawkę będziemy mieć już ustaloną we wcześniejszych fazach, dlatego będziemy porównywać większa grupa, a później na końcu mamy monitorowanie już po zatwierdzeniu. To już jest troszeczkę temat poboczny, o którym nie chciałabym się dzisiaj mocno w to zagłębiać. Natomiast będziemy mieć tutaj przede wszystkim w tych fazach różnicę w tym, ilu pacjentów będzie włączonych do tego badania. Na początku będzie bardzo mała grupa pacjentów i później z biegiem czasu, z biegiem kolejnej fazy będziemy już te ilości pacjentów, których włączymy do badania klinicznego, będzie więcej. A na samym końcu to monitorowanie po zatwierdzeniu to już jest etap, kiedy lek jest wykorzystywany, może być wykorzystywany na szeroką skalę. Ten lek może być już, on prawdopodobnie jest już w aptece dostępny, natomiast my wciąż jesteśmy w badaniu. Dlaczego? Bo wciąż sprawdzamy, czy ten lek jest bezpieczny i będziemy rozszerzać to, co zostało wyłapane, określone, zauważone w tych wcześniejszych fazach badania klinicznego. W czwartej fazie będziemy jeszcze więcej tych informacji zbierać, przede wszystkim po to, żeby dowiedzieć się, jak pacjenci na szeroką skalę, już być może międzynarodowo reagują na ten nowy lek. Będziemy zbierać przede wszystkim informacje o zdarzeniach niepożądanych. Kto bierze udział w badaniu klinicznym? Bardzo mi się podoba ten slajd, mam nadzieję, że Wam też, a więc bardzo prosto i skrótowo. W badaniu klinicznym będzie pacjent, będzie lekarz, a za lekarzem my już rozumiemy, że będą całe jednostki opieki medycznej. Później będą organizacje, specjalnie stworzone firmy, które są odpowiedzialne za to, żeby takie badanie kontrolować, monitorować, żeby mieć nad tym nadzór. Tymi firmami będą firmy CRO, czyli w tłumaczeniu, w rozwinięciu tego skrótu to będzie Clinical Research Organization, a po polsku uznamy to jako firma, która organizuje po prostu prowadzenie tego badania klinicznego i ma nad tym nadzór taki już bardzo operacyjny, projektowy. I ja jako monitor badań klinicznych będę zatrudniona właśnie przez tę organizację kontrolującą, mającą nadzór nad tym, co się dzieje, żeby to badanie kliniczne od samego początku do samego końca mogło zostać prawidłowo przeprowadzone. I na samym końcu ten ładny woreczek z pieniędzmi to będzie nasz sponsor, czyli to będzie firma, to może być nawet i pojedyncze osoby, instytucje, jednostki, to mogą być szpitale, uniwersytety, które chcą dany element, czy ten lek, czy tę terapię, czy ten wyrób medyczny sprawdzić, przejść razem z tym swoim produktem, że tak powiem, przez badania kliniczne, czyli ten woreczek z pieniędzmi zdecydowanie jest im potrzebny, żeby opłacić tych ludzi, którzy w całym tym procesie będą brali udział. Jakie mamy korzyści? To, o czym już wspomniałam, korzyści z udziału w badaniu klinicznym. Dostęp do nowoczesnych terapii. Tutaj ja bardzo mocne światło rzucę na pacjenta, ponieważ badanie kliniczne będzie dla pacjenta opcją alternatywnego korzystania z terapii, która nie jest dla niego dostępna.
I bardzo ważne, to jest hasło, które pojawia się branżowo i jest bardzo często powtarzane i chcę je dzisiaj wypowiedzieć. Badanie kliniczne nie służy temu, żeby wyleczyć pacjenta, żeby leczyć pacjenta. My chcemy sprawdzić, co się dzieje. My chcemy potwierdzić, że założenia tego bezpieczeństwa, skuteczności są. Faktycznie to wszystko ma swoje przełożenie na rzeczywistość, na realne życie i funkcjonowanie pacjenta. Natomiast my nie mamy na celu go leczyć, ale tak czy inaczej jest to efekt uboczny badania klinicznego, że pacjent ma szansę wykorzystać to badanie kliniczne dla siebie, dla poprawy swojego zdrowia i życia. Wsparcie dla nauki, oczywiście ten cały rozwój, o którym wspomniałam, jeśli pacjent weźmie udział w badaniu klinicznym, to chcąc nie chcąc będzie wspierał cały rozwój, a tym samym będziemy mieć wsparcie dla naszej nauki, dla rozwoju medycyny i farmacji. Świadomy wybór pacjenta to też jest bardzo istotne. Wciąż mówię o tym pacjencie, bo pacjent ma prawo, o tym będziemy jeszcze mówić, na pewno będę przygotowywać o tym materiały. Pacjent ma prawo wziąć udział w badaniu klinicznym bądź ma prawo odmówić. I tyle. Nie ma absolutnie w tym żadnego przykazu, nie ma żadnego obowiązku. Pacjent, który wie, który rozumie, o co chodzi w badaniu klinicznym, będzie mógł wybrać i zdecydować, czy badanie kliniczne jest dla niego opcją. Jeśli nie, zawsze ma prawo wykorzystać każdą inną możliwość leczenia, które jest dostępne w naszym kraju. Moi kochani, mamy podsumowanie. Badania kliniczne to kluczowy etap w powstawaniu nowych terapii i prawdopodobnie wystarczyłoby, żebym powiedziała to jedno zdanie na samym początku, a nie zajmowała Wam już 17 minut, więc biegnę szybko, żeby jak najszybciej skończyć. Dbają one o bezpieczeństwo pacjenta, weryfikują skuteczność leczenia i zmieniają przyszłość medycyny. I z tym pozytywnym aspektem Was chcę zostawić, dać Wam możliwość przemyślenia, a przede wszystkim poprosić Was o to, żebyście zostawiali komentarz, jeśli macie jakieś pytania do całego tego procesu. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą obecność. Subskrybujcie mój kanał na YouTubie, który będzie się teraz intensywnie rozwijał. Mam taką nadzieję, trzymajcie za mnie kciuki. Jeśli chcecie więcej tej wiedzy, to koniecznie dawajcie mi znać, piszcie do mnie maile, zostawiam Wam tutaj kontakt. Dziękuję Wam bardzo i życzę Wam dobrego dnia.